Dzisiaj przedstawię Ci pełny kurs pistonów w Minecrafcie. Zanim obejrzysz, to dołącz na Discorda, który jest w opisie, a teraz życzę miłego oglądania. Po pierwsze, w Minecrafcie mamy dwa rodzaje pistonów. Jest to zwykły piston i jest to sticky piston. Różnią się one tym, że piston zwykły może odepchnąć, ale już nie przyciągnąć z powrotem, a sticky piston może i odepchnąć, i przyciągnąć. I co ważne, tak jak widzicie, sticky piston to jest piston plus slime. Więc czysto teoretycznie, jeśli byśmy położyli slime'a na pistonie, to powinien zadziałać tak jak sticky piston. Lecz nie, ponieważ piston ten nie przyciąga dosłownie niczego, więc slime'a też nie przyciągnie. Może go co najwyżej odepchnąć. Siła każdego pistona wynosi 12 bloków. Tutaj mamy na pistonie 12 bloków. Jak widzicie, jest w stanie je odepchnąć. A tutaj mamy o jeden blok więcej. Jak widzicie, nic się nie dzieje. A jak zniszczymy blok na samej górze, to pójdzie do góry. Dodatkowo warto wspomnieć, że są na przykład bloki jak obsydian, których nie możemy w ogóle odepchnąć. Czy na przykład patrzący obsydian, którego też nie możemy odepchnąć. Jest jeszcze bedrock, endframe i parę bloków może się jeszcze znajdzie. Wszystkie bloki, które położymy koło slime bloka, będą do niego przyklejone. I jeśli podniesiemy piston, ten blok podniesie się wraz z tym, no po prostu. I siła takiego pistonu dalej wynosi 12. Te 12 liczymy jako wszystkie bloki, które jeden piston musi podnieść. Czyli nie ile bloków jest na nim, tylko jak tutaj mamy 6 plus 6, to on to bez problemu podniesie. Ale jak mamy 6 plus 6, czyli 12, plus 1, czyli 13, on nie będzie w stanie podnieść, dopóki nie zniszczymy tego bloku tutaj. W Minecrafcie plus Slime'a od 1.15 mamy także miód, który działa praktycznie tak samo, prócz tego, że te oba bloki się do siebie nie przyklejają, dzięki czemu możemy stawiać je koło siebie i nie martwić się o jakieś problemy w środku mechanizmu. Załóżmy, mamy tutaj 5 pistonów. Przy każdym połóżmy dźwignię. Teraz aktywacja tego pistona równa się z aktywacją tego wszystkiego naraz. Co jednak jest uciążliwe. Ale wystarczy, że położymy miód i aktywuje się tylko jeden. I co do nieprzyklejania się, to w Minecrafcie jest jeszcze tylko jeden rodzaj bloków. Jest to chyba wypolerowana terakota. Nie wiem, jak to jest po polsku, ale to jest glazed terakota, która też się nie przykleja. No, pewnie dlatego, że jest po prostu wygładzona, jak sama nazwa mówi. Co możemy stosować na przykład w obudowie jakiegoś mechanizmu. Lub no to już najczęściej mi się wydaje, że właśnie w jakichś obudowach, zabezpieczeniach, no żeby jednak ten slime przyklejał się tylko do tego, co chcemy i żeby nie wpływał na nic w pozostałym mechanizmie.
I kolejną sprawą jest podwójny piston. No, żeby przesunąć blok do 2, musimy najpierw aktywować tutaj, wsuwa o 1, teraz aktywować tutaj, wsuwa o 2. Tylko jak cofniemy, to jak widzicie, piston, który jest przyciągnięty, nie da się przyciągnąć. Więc trzeba najpierw tu zamknąć, potem tu przyciągnąć, potem tu, potem tu, potem tu. No jest to skomplikowane. No ale jest mechanizm, który to zrobi za pierwszym razem. Naciskam, jak widzicie, przesuwa się o 2, teraz odciskam, jak widzicie, wraca. I na jakiej zasadzie to działa? Przeanalizujmy po kolei sygnał. Sygnał pierw doleci tutaj i tutaj piston będzie aktywowany. Następnie doleci tutaj, czyli aktywuje się tu. Ten piston przesunie wszystko o 1, przez co ten pojawi się tu i się aktywuje. I tyle nam jest potrzebne. Widzicie? Dobra, postanowiłem, że tutaj zbuduję, więc najpierw aktywuje się tu, przez co ten oto piston tu zawróci. Teraz aktywuje się tutaj, przez co ten oto piston zawróci. Tu jest dalej aktywowane i po jakimś czasie się też zdezaktywuje, przez co po prostu piston też powróci i blok będzie ponownie na miejscu. No i tak to wygląda w praktyce. I jak to zbudować? Kładziemy na po pierwsze te dwa bloki i teraz tutaj kładziemy jeden repeater, tu kładziemy dwa, to wszystko łączymy redstone'em, tu kładziemy dźwignię, no ale takie samo nie wystarczy, gdyż ponieważ musimy dobrać do tego odpowiednie tiki. Tutaj to będzie raz, dwa, trzy, a tutaj to będzie raz, dwa, trzy, cztery i raz. Teraz naciskamy dźwignię i wszystko ładnie działa.